Wyobraźmy sobie roślinę uprawianą w milionach ogrodów wyłącznie dla ozdoby. Ludzie podziwiają jej ogniste czerwone kwiaty, obserwują kolibry, a następnie wyrzucają jej owoce na kompost. Nie mają pojęcia, że pozbywają się źródła białka, które dorównuje wołowinie. To nie jest zwykła fasola. To biologiczna potęga, która przewyższa pospolitą fasolkę szparagową pod każdym względem. Podczas gdy zwykłe fasole dają jeden zbiór i giną, ta roślina jest prawdziwym zmiennokształtnym. Oferuje trzy zupełnie różne warzywa z tej samej rośliny. Żywi nas nieprzerwanie przez 6 miesięcy. Co najbardziej niezwykłe, nie ginie zimą. Mowa o fasoli szparagowej wielokwiatowej. Jest to jedyna fasola w ogrodzie, która jest byliną. Jej sekretem jest podziemny system, który pozwala jej powracać rok po roku bez konieczności kupowania nowych nasion. Przy tak wielu supermocach łatwo o zbytnie rozluźnienie. Jednak tę roślinę należy szanować. To nie jest łagodna fasolka szparagowa, którą można jeść prosto z krzaka. Natura wyposażyła ją w potężny mechanizm obronny, wymagający specyficznego kodu odblokowującego. Jeśli pominiemy ten krok, to superfood może zaszkodzić naszemu żołądkowi. Ale nie martw się, to proste. Przedstawimy protokół, który neutralizuje tę obronę i uwalnia najdelikatniejsze białko, jakiego kiedykolwiek spróbowałeś. Pokażemy również, jak znaleźć jej ukryte bulwy, aby nigdy więcej nie musieć jej ponownie sadzić. Przeanalizujmy wadę obecnych ogrodów. Pospolite fasole, takie jak odmiany szparagowe. Taksonomicznie są to Phaseolus vulgaris. Mają tragiczną wadę. Są roślinami jednorocznymi. Pielęgnujesz je miesiącami, dają krótki plon, a potem więdną. Ich systemy korzeniowe są słabe i tymczasowe. To zmusza nas do podnoszenia modelu subskrypcyjnego z naturą. Aby jeść w przyszłym roku, musisz zapłacić ponownie. Wynajmujesz swoje bezpieczeństwo żywnościowe, zamiast je posiadać. Fasola szparagowa wielokwiatowa, Phaseolus coccineus, to zupełnie inna istota. Fasola szparagowa wielokwiatowa to biologiczny maratończyk, a to dzięki temu, co kryje się pod ziemią. Jeśli wykopiesz zwykłą fasolę, znajdziesz nitkowate, martwe korzenie. Ale jeśli wykopiesz fasolę wielokwiatową, odkryjesz bulwy, masywne, skrobiowe organy, które wyglądają jak słodkie ziemniaki. To jest właśnie sekret. Gdy nadchodzi mróz, nadziemna część rośliny umiera, ale życie wycofuje się do tych bulw. Roślina nie ginie, lecz hibernuje. Gdy powraca wiosna, nie musi kiełkować z maleńkiego nasionka. Wybucha z ziemi, napędzana tą ogromną rezerwą energii. Aztekowie znali to. Nie traktowali jej jako jednorocznego warzywa do jednorazowego użytku, traktowali ją jako stały atut. Jeśli więc mamy roślinę z białkiem wołowiny i długowiecznością drzewa, dlaczego jest kategoryzowana jako roślina ozdobna w katalogach nasion? Dlaczego nowoczesny przemysł spożywczy przekonał nas, że to tylko kwiat?
Odpowiedź leży w konflikcie między naturalnym cyklem a wygodą przemysłową. Fasola szparagowa wielokwiatowa nie jest uprawą wygodną. Wymaga uwagi. Gdy strąki są młode, o długości około od 10 do 15 cm, są delikatne, soczyste i idealnie chrupiące. Jednak fasola ta ma zegar biologiczny, który tyka znacznie szybciej niż w przypadku pospolitej fasolki szparagowej. Gdy strąk przekroczy pewien punkt dojrzałości, roślina szybko odkłada wewnątrz ścianek strąka twardą, włóknistą warstwę pergaminu. Dzieje się to w ciągu kilku dni. Jeśli zbierzesz ją za późno, strąk staje się gumowaty i włóknisty. Supermarkety tego nienawidzą. Potrzebują fasoli, która może leżeć w ciężarówce przez 3 dni i na półce przez tydzień, nie zmieniając tekstury. Potrzebują fasoli, która jest idiotoodporna. Fasola wielokwiatowa taka nie jest. Wymaga wyczucia czasu, niczym od szefa kuchni, ponieważ przemysł nie jest w stanie kontrolować okna optymalnej tekstury. Po prostu odmawiają jej sprzedaży. Jest jednak ciemniejszy powód, dla którego jej unikają – pułapka toksyn. Gdy ziarna w strąku dojrzewają i nabierają pięknego purpurowo-czarnego koloru, rozwijają wysokie stężenie lektyn. Jest to naturalny mechanizm obronny, mający na celu ochronę nasion przed szkodnikami. Gdyby konsument kupił torebkę fasoli wielokwiatowej i zjadł ją na surowo w sałatce, tak jak robi się to z groszkiem cukrowym, trafiłby do szpitala z silnymi nudnościami. Przemysł spożywczy działa w oparciu o odpowiedzialność. Nie mogą ufać przeciętnemu konsumentowi, że odpowiednio przygotuje jedzenie. Zamiast więc edukować ludzi, całkowicie usuwają te opcje. Dają nam łagodną, bezpieczną, jednoroczną fasolkę szparagową, ponieważ jest ona idiotoodporna. Usuwając ryzyko, usunęli również nagrodę. Odmówili dostępu do jednego z najbardziej wszechstronnych doświadczeń kulinarnych w ogrodzie. Kiedy zdecydujesz się ominąć supermarket i samodzielnie uprawiać tę roślinę, nie otrzymujesz tylko fasoli. Otrzymujesz 3 różne warzywa w jednej roślinie. Etap pierwszy. Fasolka szparagowa. Jeśli zbierzesz strąki, gdy są młode i małe, zanim nasiona spęcznieją, są statystycznie lepsze od pospolitych fasolek szparagowych. Mają szorstką, lekko owłosioną teksturę na zewnątrz, która doskonale chwyta sosy i masło. Smak nie jest wodnisty, jest bogaty, orzechowy i wyraźnie zielony. Smakuje jak warzywo, które rosło w prawdziwej glebie, a nie w hydroponicznej pianie. Etap drugi. Fasola do obłuskiwania. Pozwól strąkom urosnąć do imponujących rozmiarów. Pozwól im stać się purpurowymi, a następnie otwórz je. Wewnątrz znajdziesz ogromne, różowo-czarne, nakrapiane nasiona. To fasola do obłuskiwania. Gotuje się ją świeżą, podobnie jak edamame czy fasolę lima. Nie smakuje jak typowa fasola, smakuje jak kremowe kasztany. Jest to luksusowy składnik, o który walczą najlepsi kucharze w Europie. Etap trzeci. Fasola sucha.
Pozostaw strąki na roślinie, aż zaczną grzechotać. Zbierz suche nasiona. Te gigantyczne, magiczne fasole to bomby białkowe. Po namoczeniu i ugotowaniu podwajają swoją objętość. Są wystarczająco mięsiste, by zastąpić wołowinę w gulaszu. Nie wspomnieliśmy jeszcze o estetyce. Podczas gdy ogród sąsiada wypełniają nudne, nisko rosnące krzewy, twoja fasola wielokwiatowa będzie 10-metrową ścianą ognia. Kwiaty mają olśniewający, szkarłatny kolor, kwitną w skupiskach przypominających storczyki. Uprawiasz pionowy ogród kwiatowy, który dodatkowo karmi cię przez 6 miesięcy bez przerwy. Jest piękna, jest pyszna, jest byliną. Ale jest jeszcze jeden element układanki. Wspomnieliśmy, że roślina ta jest nieśmiertelna, że wraca każdej wiosny. Jeśli jednak mieszkasz w miejscu, gdzie ziemia zamarza na stałe, jak w strefie mrozoodporności 6 lub niżej, zima zabije korzenie, jeśli pozostawisz je bez ochrony. Jak więc odblokować tryb nieśmiertelności, jeśli mieszkasz w chłodnym klimacie? Musisz traktować ją jak zakopany skarb. Jeśli mieszkasz w ciepłym klimacie, w strefie 7 i wyżej, twoje zadanie jest proste. Po prostu zetnij martwe pnącza do ziemi późną jesienią i przykryj glebę grubą warstwą ściółki, słomy, liści lub zrębków drzewnych. Ta kołdra chroni podziemne bulwy przed mrozem. Wiosną obudzą się same. Jeśli jednak mieszkasz na północy, gdzie ziemia zamarza na kość, musisz wykonać prostą operację chirurgiczną, podobną do protokołu dla dalii. Traktuj swoją fasolę wielokwiatową dokładnie tak, jak traktujesz dalie lub kanny. Wykopanie. Po pierwszym lekkim mrozie, który zabije liście, zetnij pnącze. Ostrożnie wykop bryłę korzeniową. Będziesz zaskoczony. Nie znajdziesz małych korzeni. Znajdziesz skupisko spuchniętych, skrobiowych bulw, które wyglądają jak słodkie ziemniaki. Przechowywanie. Oczyść je z ziemi. Nie myj. Przechowuj je w pudełku z torfem lub trocinami w chłodnym, ciemnym miejscu, takim jak piwnica lub garaż, gdzie nie zamarzną. Odrodzenie. Gdy minie niebezpieczeństwo mrozów wiosną, posadź te bulwy z powrotem w ogrodzie, ponieważ są w pełni naładowane energią, eksplodują z ziemi, dając tygodnie przewagi nad każdym, kto sadzi z nasion. Na koniec rozwiążmy pułapkę bezpieczeństwa. Jak jeść dojrzałą fasolę wielokwiatową bez ryzyka zachorowania? Obowiązuje zasada 10 minut. Fitohemaglutynina jest niszczona przez wysoką temperaturę. Jeśli gotujesz dojrzałą fasolę wielokwiatową, zarówno świeżą, jak i suchą, musisz ją energicznie gotować przez co najmniej 10 minut, zanim zmniejszysz ogień do duszenia. Nigdy nie gotuj jej na wolnym ogniu od surowego stanu. Gotuj ją intensywnie, a toksyna całkowicie zniknie, pozostawiając tylko kremowe, bezpieczne białko. Zostaliśmy nauczeni myśleć o ogrodzie warzywnym jako o tymczasowym projekcie. Kupujemy, sadzimy, zbieramy, kończymy. Jest to liniowy, marnotrawny proces, który naśladuje gospodarkę przemysłową. Fasola szparagowa wielokwiatowa oferuje inną ścieżkę. Oferuje cykl. Zachowując korzenie, przenosisz życie swojego ogrodu w przyszłość. Nie zaczynasz od zera każdego roku.
Budujesz dynamikę. Przestań kupować nasiona słabych, jednorocznych fasoli, które giną. Posadź fasolę, która chce żyć.